Cześć, cześć, witajcie, witajcie, z tej strony oczywiście ja, Mistico Panda, a dzisiaj chciałem porozmawiać z wami o serii Monkie Kid, a konkretnie o tym, dlaczego uważam ją za naprawdę dobrą serię LEGO. Zapraszam! Zacznę od krótkiego nakreślenia tła naszego dzisiejszego odcinka. Monkie Kid jest to seria LEGO, która ukazała się na rynku w dwa tysiące dwudziestym roku i takim jej tematem przewodnim jest walka dobra ze złem. Dobrymi postaciami jest choćby tytułowy Monkie Kid i jego drużyna. Natomiast postacie złe są to postacie inspirowane chińskimi legendami oraz książką Wędrówka na Zachód. W tej serii właśnie możemy znaleźć wiele odniesień do chińskiej mitologii, chociażby sama postać Małpiego Króla. Na podstawie tej serii powstaje także serial animowany. Takim pierwszym moim zdaniem mocnym argumentem, dlaczego zestawy z serii Monkie Kid są dobre, jest taki powiew świeżości. Wystarczy im się tak przyjrzeć, jak one wyglądają. To jest coś nowego, coś ciekawego. Mamy na przykład wielki statek, który jest tam jakąś kwaterą bohaterów. Mamy food trucka, który tam ma jakieś działa ostrzeliwujące i takie inne rzeczy. To trochę mi przypomina te zestawy z Lego Przygody, tam te jakieś mechy z maszyn budowlanych i innych takich rzeczy, ale to jest też właśnie połączone. Ym, troszeczkę mamy tej azjatyckiej kultury i troszeczkę to też wygląda jak te zestawy z Nexo Knights, te wszystkie cybernetyczne, takie futurystyczne maszyny. Kolejną moim zdaniem zaletą zestawów z serii Monkie Kid jest to, że pomimo tej całej bawialności, tych funkcji bawialnych, różnych wyrzutni, katapult i tak dalej, yy, pomimo tego, że one są głównie skierowane właśnie dla młodszych odbiorców, to większość z nich również bardzo ładnie estetycznie prezentuje się postawiona na regale, tak jak tutaj na przykład moje modulary. To śmiało mi się wydaje, że zdobić półkę może chociażby ten wodospad z Lego Monkie Kid. Teraz przyszła pora na wasze wypowiedzi, dlaczego Lego Monkie Kid to waszym zdaniem dobra seria. Udzielaliście mi ich, jak zwykle, na relacji na moim Instagramie. Jeśli ktoś jest chętny, to może tam zajrzeć, tam wrzucam zdjęcia, ale oczywiście nikogo nie zmuszam. Wybaczcie też mi tam jakieś dźwięki w tle szczekających psów, ale niestety nie mam na to wpływu. Gertie S W Bricks pisze: moim zdaniem jest w miarę git, ale jest bardzo droga, więc nie mam zamiaru jej kupować. Smasher Junior pisze: posiada fajne zestawy. Cody Bricks pisze: bo nawiązuje do Lego Ninjago.
Mister Klockowski pisze: Monkie Kid to dobra seria, ponieważ ma dobre figurki, dzięki niej niektóre klocki dostały nowe kolory oraz dzięki niej powstały inne klocki, jak na przykład nogi pająków z trzeciej fali. Za niewielką cenę, nawet dziewięćdziesiąt złotych bez grosza, można mieć nawet dobre dwa motocykle. Montbrick Jakub pisze: Seria jest oryginalna, stawia większe zestawy, to jest powód, dlaczego z tej serii jeszcze nie mam ani jednego zestawu, ale jak najbardziej nie jest to minus. Pod elementy też spoko masety. Samego serialu Monkie Kid nie oglądałem i raczej nie planuję, dlatego oceniam pod kątem zestawów. Fajnie, że LEGO zrobiło coś oryginalnego. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego materiału, mam nadzieję, że Wam się podobał. Swoje zdanie na temat dzisiejszego odcinka możecie pisać na dole w sekcji komentarzy, a ja zachęcam do oceny filmu w postaci łapki w górę bądź w dół, do napisania komentarza tekstowego, a jeśli podoba Ci się więcej moich filmów, no to zachęcam serdecznie do zostawienia subskrypcji wraz z dzwonkiem. Dzięki temu tam w zakładce powiadomienia będziesz miał informacje o moich nowych filmach. Ja już się z Wami żegnam, trzymajcie się, cześć!